Fabryka śmierci, zielone piekło i krwawy las to określenia bitwy o las Hürtgen, w trakcie której od września do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku starło się ćwierć miliona żołnierzy amerykańskich i niemieckich. Bitwę o las Hürtgen, w której Amerykanie próbowali przełamać niemieckie pozycje, określa się jako podobną do starć pierwszej wojny światowej. Noblista Ernest Hemingway, pisarz i dziennikarz, robiąc reportaż z bitwy, przyrównał ją do krwawych starć pod Passchendaele z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Doskonale przygotowani do obrony Niemcy, kilometry zasieków, pól minowych i pułapek ukrytych w śniegu, ciągłe ataki artyleryjskie, wysokie straty spowodowane ogniem własnych oddziałów, brak wsparcia lotniczego, a przede wszystkim przenikliwe zimno. To obraz ponad osiemdziesięciodniowych niezwykle trudnych zmagań, które nie przyniosły rozstrzygnięcia, a kosztowały życie ponad dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy po obu stronach. Generał Patton skwitował dowodzących oddziałami amerykańskimi w bitwie zdaniem: plany powinny być tworzone przez tych, którzy potrafią je wykonać. Tank Hunter, subskrybuj po więcej wojennych historii.